Halo, dzień dobry, z tej strony DarkKirito i witam was na kolejnym materiale z Pokemon Ultra Moon Randomizer Nuzlocke. Przepraszam za małą przerwę, ale nie miałem możliwości po prostu nagrywania. Teraz postaram się po prostu wam nagrywać na cały tydzień materiały jednego dnia, więc oglądajcie, subujcie, lajkujcie i lecimy do gry. Dzisiaj nasz skład jest taki, że jest z nami Judy, jest z nami Jacob, Alwisek, Paweku, Lazar i Seven. Judiego bym w ogóle przestawił, może za Alwiska. Przełączmy sobie kamerkę i lecimy, widzowie, dalej. Judy niech sobie tam expi w tle, bo jednak Murkrow będzie fajnym Pokemonem. Chodźmy tutaj. I tu będzie kolejna Lush Jungle. Lokacja do zdobycia Pokemona. Musimy chyba ingrediencje jakieś znaleźć. I z tego co pamiętam, nie można w pierwszej kolejności. Mam nadzieję, że nie muszę używać pewnego pieska, Stantlera. I postaram się, żeby te materiały były tak maksymalnie po 20 minut, więc najwyżej będziecie mieli więcej tych materiałów na kanale. O, mamy Magoberry. A to się dalej świeci. Tam coś jest. Nie wiem, zbieram wszystko, co się świeci. Ja staram się nie wchodzić w trawę. Czy ja mogę ci oddać to Magoberry? Nie, nie chcę skończyć. Czy muszę się stąd jednak wydostać? Jakoś. Tylko jak?
Powiem wam, widzowie, że nie wiem, co mam zrobić w chwili obecnej. Ja wiem, jak Tauros działa. Tylko... No ile ja mam tych Magoberry znaleźć? Czy tutaj jest coś do przejścia może? No ale to by mi się zaznaczyło, widzowie. Ale co się stanie, jak wezmę... Nie. Tak? No. Nie. To nie wiem. Naprawdę nie wiem, widzowie. Chwilę tu chyba spędzimy. Ile ja tych magoberry mam podnieść? No przecież ja tego tyle podnoszę. Może już. A. Czyli summa summarum. No spoko, czyli musiałem z nią pogadać, dobra. No to już mam miód. Kiawę, co tam? No to mamy miód. Roślinne poki nas przestają lubić, ale mniejsza. O, Sudowoodo! No to mamy. Tak. Sudowoodo też się wkurzy.
Robimy, widzowie, zupkę. I atakują nas Pokemony. I pierwszym jest Onix. Zmieńmy może tutaj na Lazara. Static zadziałał, super. Może Crabhammer? Dziękuję. Returna nie chcę. O, Sudowoodo! Ducklett. Pokémon latająco wodny, więc myślę, iż Lazar nie. Seven, tak. Myślę, że Seven sobie tu poradzi. Grass Knot. Ło. Thunder Punch. 4 razy super effective. Uh-oh. Ale mały. Totem Finneon. No to... Choć jest to troszeczkę niebezpieczne, myślę, że Seven będzie najlepszym rozwiązaniem. Force Palm niewiele nam robi. O, Sidra. No to tutaj. Miał być Thunder Punch na Finneona. Octazuka. To było super efektywne, więc musimy uważać. Finneon pada. Myślę, że Myślę, że Jacob będzie dobrym rozwiązaniem, chociaż jest to smok. Myślę, że Z-Power powinien troszeczkę tą Sidrę obić. Dancing Queen. Myślę Brutal Swing. Octazuka trochę robi. Ja bym użył jednak Fresh Water i trochę podleczył Jacoba. I może wysłał Lazara? Lazar nie powinien od Octazuki zbyt mocno obrywać. A na przykład może Echo Voice? O, dziękujemy Sidrze. Water Shuriken! Judy się chce nauczyć Water Shurikena. To może zamiast Scratcha? Ciekawe. Judy się nauczył ataku Greninja. To jest dla mnie ciekawa sprawa. I mamy to. Grassium Z. Trial complete. Kolejny. Potem tu wejdziemy i złapiemy poka. Teoretycznie roślinnego. Smart Strike. Dziękuję profesorze Kukui za nowy atak. Wchodzimy tam z powrotem. Gdyż teraz mogę wejść w trawę. I naszym pierwszym Pokemonem był Fion.
Quick Attack. Jeszcze jeden Quick Attack. Dobra. Jeszcze jeden Quick Attack. Bariera. Dobra. I teraz tak. Jeszcze możemy, więc spróbujmy użyć Great Balla. Kolejna mityczny Pokémon by. Dobra, pora zmienić Pokemona na naszego Lazara, który od wodnych ataków będzie dostawał niezbyt efektywnie. Dobra. Nie to, nie to, to. Poproszę Heal Ordera. Nuzzle. Heal Order, dziękuję. Się mogę leczyć, ile będę chciał, i rzucać po prostu Great Ball, aż się Fion złapie. Używaj sobie bariery. Mogłeś mnie zaatakować czymś. Kurde, nie to chciałem, ale dobra. Czymś fizycznym. Żeby ci wszedł paraliż. Mamy Fion. Super, mamy mitycznego Pokemona Fion. Judy, 16 level. Czy chcę nadać imię Fionowi? Fion. Wodny duch. To będzie Nimue. Z mitologii bodajże celtyckiej, Pani Jeziora. Tylko nie wiem, czy tak się pisze. No i wyślimy ją do boksa. A co mogło być? Bo za tym szedłem sobie. Też by był fajny Pokémon Crawdaunt. Hyper Cutter tutaj. Dziękuję. Dobra, lecimy do centrum Pokémon ze względu na kiepski stan zdrowia naszych Pokémonków. By się po prostu przydało wyleczyć. Witam siostrę Joy.
Delcatty. Ciekawy Pokémon. Flame Charge. Ten atak bardzo mi przypomina atak Scythera. A raczej Scizora. I tych Pokémonów takich pseudo-ninja. Yuri tam porządnie expi. Ale tak, w którą stronę ja w ogóle mam iść? To mnie ciekawi. Czy ja mam iść tu, tak jak do wyzwania tej i w dół? Road 5 to jest. A ja łapałem na Road 5 chyba, wydaje mi się. Tak, wydaje mi się, że łapaliśmy na Road 5. Wyjdźmy z walki. Tak, wydaje mi się, że tu się cofam. I ja poszedłem do centrum Pokémon, żeby zakończyć ominąć. Jeszcze się podleczmy, bo nie wiem w sumie. Możecie mi napisać w komentarzu. No, krótsze odcinki będą, przez to nie będzie do końca takiego progresu, jakbyście chcieli. O, nie spodziewałem się, że z nim będziemy walczyć. Rzadko się walczy w mieście. Vaporeon, bardzo fajny Pokémon. I niestety będziemy musieli Alwiska zmienić na Lazara najlepiej. A zobaczmy Hydrovortex. W sumie nie widziałem jeszcze tego ataku. No ciekawe. Myślę, że Echo Voice będzie taki halloweenowy atak. <laughs> Poszedł.
O Jezu, Synthesis będzie się leczyć. Oj, oj. Dobra, Seven to troszeczkę ryzykowne, jeśli ma wodny albo roślinny atak. <clears throat> Ale mamy tutaj na przykład Grass Note'a, którym możemy zaatakować super efektywnie. Czyli wiem już, że nie ma. To może Thunder Punch. Tu Synthesis wchodzi. Znowu Synthesis wchodzi. No powiem wam, że Pokémon wodny z Electric Absorbem to naprawdę jest ten problematyczny. Kiedyś tak miałem w którejś serii, że był Pokémon elektryczny, ten wodny właśnie z Electric Absorbem. No, tak niewiele mi robisz. Dobra, po Vaporeonie. Alwisek 30 level. Sleep Talk. Nie chcę Sleep Talka, bo to jest tak sytuacyjny atak, że trzeba się uśpić. No to jest dobre dla Snorlaxa, który resta używa. A można tutaj łowić coś? Nie. Dobra, to idziemy dalej. Widzowie. Tutaj jest w ogóle jakiś Dream Park. A, tutaj będzie, chyba że to jest nawiązanie, że będzie ta Liga Alolańska. W sumie. Czy to jest nowa droga? O, bo to jest to miasto. Kurde, ciężko mi stwierdzić. Mogę wejść jakoś w mapę? Jesteśmy na Route 8. Czyli łapanie tu Pokemona jest dozwolone, a naszym Pokemonem będzie moja ulubiona Ewilucja. Espeon. Lazar, potrzebuję twojego statika.
Albo Lika. Będzie super efektywny, ale nie powinien zabić. Udało się. Synchronize nam nie powinien zadziałać. Echo Voice? Nie zabij, tylko proszę, Lazar. Dziękuję. Myślę, że pora zacząć rzucać Great Ball'e. I wpadł w pierwszy. Na Espeon. Męski Espeon. Najgorsze w Nuzlockach. Znaleźć imię dla Pokemona. Będziesz Kazuto. Czy ja chcę Kazuto? Może zamiast Paweku damy. Na pewno będzie trzeba poduczyć ataków. O, pierwszy Ultra Ball, super. Pokażcie mi w ogóle Espeona. X-Scissor, String Shot, Razor Wing, Gastro Acid. Bardzo ładny movesecik. Dobra. Wiadomo, przydałby się jakiś Psychic, ale mógł być Gallade. Ale nie wiem, czy narzekam. Raczej nie. Dobra. To tu już Pokemona mamy. Chodźmy dalej. Z tobą nie walczymy.
Czy ja tu łapałem Pokemona? To mnie ciekawi. Jeśli tak, no to napiszcie mi w komentarzach, wtedy po prostu niestety Espeona wywalimy, ale wydaje mi się, że nie łapałem. Chociaż w sumie jak szedłem do centrum Pokémon, mogłem go łapać. No nic, no to najwyżej Espeona wywalimy, a na drodze numer 5 nie będziemy mogli, bo Swellowa ominąłem. I wydaje mi się, ale zresztą zobaczymy. Zaraz. Zresztą zobaczę po nagraniu. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. A, nie mogę stąd wyjść. W sumie. Dobra, pozbądźmy się Pinsira. Zapomniałem, że to jest walka z trenerem. Chyba pierwszy nielegalny Pokémon, którego złapałem. Więc jeżeli jest nielegalny... A, what? Tutaj. Jeśli jest nielegalny, to nie wykleję wam go na layout. Jeśli jest legalny, to po prostu zostanie na layoutie i będzie cacy. Mew. O, niestety Mew pada. Ale wydaje mi się, że może być nielegalny. Ale ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Do zobaczenia. Cześć, czołem, na razie i hej!